Cześć, witam na kanale infouprawa. Chcieliście zobaczyć mojego drugiego kota Kleo? Oto tak wygląda. Bardzo fajny, dwa razy większa jest Kleo od łapki. Ale chcę wam tutaj się spytać, chcę was się tutaj spytać o inną rzecz, ponieważ od jakichś 2 lat chodzi za mną pomysł stworzenia kanału lub serii kulinarnej. I tutaj tak, to by się odbywało od nowego roku raz na tydzień. I pytanie moje, czy chcielibyście takie coś zobaczyć? Ja i tak takie coś stworzę, tylko... O, powitajmy łapeczkę. Ja i tak takie coś stworzę, tylko że nie wiem, czy robić to na kanał infouprawa, czy zrobić nowy kanał. To by było takie coś, że na przykład moja mama bardzo dobrze gotuje. Ona by robiła dania, ja bym był takim lektorem. Ja bym tworzył te filmy po swojemu, by one były tak mniej więcej jak filmiki instruktażowe na moim kanale, więc to by było dosyć fajne. Ja sam robię jakieś przetwory, więc też by to było. Też moja dziewczyna robi bardzo dobre dania, więc to też by takie coś się pojawiało na kanale. Tylko pytanie, czy chcecie, żeby to było na właśnie kanale infouprawa raz w tygodniu od przyszłego roku, czy mam stworzyć nowy, osobny kanał, żeby właśnie takie kulinaria pokazywać. Oto moja mała domowa spiżarka. No i tak, niektóre z tych przetworów są zrobione przeze mnie. Mam jeszcze mnóstwo przetworów zrobionych w piwnicy. Z moich warzyw jest zrobiona większość przetworów, więc to też bardzo fajna sprawa. No i tak, jeśli chodzi o ten mój nowy kanał, czy tą moją nową serię na kanale infouprawa, to chciałbym, żeby ona wyglądała tak. Czasem by było tak, że gotowanie by było przedstawiane przez dłuższy czas, czyli coś tam gadka, gadka, gadka. Natomiast czasem, a bardziej większość filmów by była takich, że te filmy by były następujące. Dodaj łyżkę soli, nie wiem, gotuj przez pół godziny, że takie bardzo informacyjne. Myślę, że to by się fajnie oglądało, że na przykład jak zrobić, nie wiem, kluski śląskie, to by trwało 2 minuty, ale naprawdę takie rzeczowe. I myślę, że to by była fajna sprawa. No ale napiszcie mi, czy wy chcecie to właśnie, bo ja i tak to zrobię. Napiszcie mi, czy chcecie na nowy kanał, żeby to było, na nowym kanale, czy chcielibyście, żeby to było zrobione właśnie tutaj na kanale infouprawa, mniej więcej raz na tydzień. Swoją drogą zobaczcie sobie kawałek jednego z moich pokoi. Tak sobie to odmalowałem. Telewizor czasem się patrzy, a dzięki Wam teraz za uwagę. O, i pozdrawiam. Łapka też pozdrawiam. I Kleo również, ale śpiąca.